Następna zasada treningu Joe Weidera jest to zasada treningu izometrycznego. Polega ona na tym, że wykonujemy ćwiczenie na przykład na tricepsy, powiedzmy ściąganie linki górnego wyciągu i wykonujemy jedną serię tego ćwiczenia i kiedy mamy przerwę pomiędzy seriami, wykonujemy spięcia mięśnia, na które aktualnie nie wykonuje się ćwiczenia, na przykład bicepsu. Czyli w tej sytuacji mamy wykonanie jednej serii na mięsień trójgłowy ramienia, czyli na triceps, i wykonanie spinania, czyli napięcia mięśnia dwugłowego ramienia, czyli bicepsu. Trzeba mięsień napiąć maksymalnie, jak tylko mamy możliwość. Przytrzymać w tym stanie od 3 do 6 sekund. Następnie rozluźnić mięsień. Wykonuje się to w przerwach, można to wykonać w przerwach pomiędzy seriami. Co nam daje ta zasada? Poprawia nam ona wypukłość mięśnia oraz jego separację. Wbrew pozorom nie jest to takie proste, jakby się wydawało. Jeżeli spróbujecie tej zasady sami, przekonacie się o tym na własnej skórze, że napinanie mięśnia, utrzymanie go w maksymalnym skurczu przez 6 sekund również potrafi wspaniale ten mięsień napompować krwią oraz pomoże nam to w uzyskaniu jego definicji i separacji.